Hej, jestem Malwina. Dziś będę robić doświadczenia związane ze stanami skupienia. Pierwsze doświadczenie to przejście z stanu stałego w stan ciekły. Lód zamienia się w wodę. Taki proces nazywamy topnieniem. W drugim doświadczeniu zamienimy wodę, czyli stan ciekły, w parę wodną, to jest w stan gazowy. Taki proces nazywamy parowaniem. W trzecim doświadczeniu obserwujemy dwa procesy naraz. Podgrzewana kostka lodu zamienia się w wodę, która to następnie zamieni się w parę wodną.